Witam serdecznie Państwa w kąciku edukacyjnym na kanale Menele. Dzisiaj zajmiemy się szczególnym przypadkiem, bo będziemy prowadzić dyskusję na temat spodni. A ich historia jest barwną opowieścią o ewolucji ludzkiej, odzieży i społeczeństwa, gdyż od prymitywnych czasów po współczesność spodnie nie tylko chroniły ciało przed warunkami atmosferycznymi, lecz także odgrywały kluczową rolę w symbolizowaniu kultury, społeczeństwa i równości płciowej. Początki noszenia spodni sięgają czasów prehistorycznych, kiedy to ludzie używali skór zwierzęcych jako ubrania. Pierwotnie spodnie były luźno dopasowane do nóg i służyły głównie do ochrony przed zimnem i urazami. W starożytnym natomiast Egipcie oraz Mezopotamii pojawiły się pierwsze odnotowane przykłady spodni, które nosili zarówno mężczyźni, jak i kobiety. W starożytnej Grecji i Rzymie spodnie były zarezerwowane głównie dla pracowników fizycznych i jeźdźców. W średniowieczu spodnie zaczęły odgrywać istotną rolę w społeczeństwie europejskim. Stały się one standardowym elementem garderoby dla mężczyzn, szczególnie dla klas wyższych. Ich forma i design ulegały ciągłym zmianom wraz z rozwojem mody i technologii produkcji tkanin. Wiele z tych zmian wynikało z potrzeby większej wygody i funkcjonalności, szczególnie podczas podróży i działań wojskowych. Wiek dziewiętnasty przyniósł rewolucję w noszeniu spodni. Rozwój przemysłu tekstylnego umożliwił produkcję masową ubrań, co sprawiło, że spodnie stały się powszechnie dostępne dla różnych warstw społecznych. Moda wiktoriańska podkreślała zróżnicowane style i fasony od szerokich spodni dla mężczyzn po obcisłe spódnice dla kobiet. dwudziesty wiek natomiast przyniósł dalsze zmiany w kulturze noszenia spodni. Eksperymenty z jeansami, wprowadzenie kombinezonów i dresów, a także pojawienie się spodni damskich jako standardowej części garderoby były tylko niektórymi z przełomowych momentów w historii spodni. Okres międzywojenny przyniósł ze sobą również zmiany w postrzeganiu płciowości i równości płciowej, co przyczyniło się do rozpowszechnienia spodni jako stroju codziennego dla kobiet. Współcześnie spodnie są nie tylko elementem garderoby, ale także symbolem wyrażania tożsamości i stylu. Wraz z rozwojem mody ulicznej spodnie stały się kanwasem dla indywidualnej ekspresji, a także kreatywności. Różnorodność stylów spodni odzwierciedla zmieniające się trendy kulturowe oraz społeczne. Ponadto spodnie odgrywają istotną rolę w równości płciowej. Wieloletnia walka o prawa kobiet obejmowała również walkę o prawo noszenia spodni jako symbolu równości. Dziś kobiety noszą spodnie w każdym aspekcie życia, od pracy po rekreację, co jest dowodem na postęp społeczeństwa w zakresie akceptacji i równości płciowej. Wnioski, jakie możemy wyciągnąć z historii spodnie, są liczne. Od ich prymitywnych początków po współczesne trendy, spodnie odzwierciedlają nie tylko zmiany w modzie i technologii, lecz także ewolucję społeczeństwa i kultury. Ich znaczenie wykracza poza zwykłą funkcję odzieży, stając się ważnym symbolem wyrażania tożsamości, równości płciowej i zmieniających się w zasadzie czasów. I takim oto wstępem chciałbym podkreślić ważną kwestię, jaką udostępnia nam technologia. Jak wiadomo, spodnie kiedyś były prane i odświeżane wyłącznie za pomocą różnych stawów, zbiorników wodnych czy rzek. Zbierające się tam kobiety i mężczyźni próbowali wyprać spodnie, które z nurtem rzeki zmywały wszelkiego rodzaju brud i nieczystości. Wraz z upływem czasu funkcjonalność spodni była urozmaicana o kolejne to aspekty, takie jakby chociażby kieszenie. Dzisiaj również chciałbym się przyjrzeć takiemu aspektowi, jakim są kieszenie właśnie w naszych spodniach, bo jeśli możecie zobaczyć, to pralki niestety tworzą nam tego rodzaju formy. Uważam, że jest to bezsensowne. Pozdrawiam serdecznie.